W tym filmie pokażę Wam, jak zrobić dobrą sałatę. Potrzebujemy następujące składniki: sałatę, olej, musztardę, cukier oraz sok z cytryny. Zaczynamy od rozdrobnienia liści sałaty na mniejsze kawałki. Wcześniej sałatę dokładnie wymyłem oraz osuszyłem. Następnie robimy sos, którym polejemy wcześniej przygotowane liście sałaty. Do małej miseczki wyciskamy około łyżkę soku z cytryny. Dodajemy dwie łyżki oleju, pół łyżeczki musztardy, pół łyżeczki cukru oraz odrobinę soli. Dodane składniki dokładnie mieszamy. Liście sałaty polewamy przygotowanym sosem i dokładnie mieszamy. Tak przygotowana sałata wspaniale smakuje. Idealnie nadaje się do ziemniaków oraz różnych dań mięsnych.